Siema widzowie, kontynuujemy przegląd memów z mojej facebookowej grupy Mietki Asasyna. Jeżeli jeszcze was tam nie ma, to zapraszam serdecznie, link macie w opisie. A teraz do memów. Zakończyliśmy sobie na tym memiku, także lecimy dalej. Dlaczego nie szuka się już potwora z Loch Ness? <laughs> Wiadomo, moi drodzy, pokonał go koleś z Postala. To nie pokonał, ale pewnie Nessie tak się przestraszył tego kolesia z Postala, że postanowił sam się zmyć z tego Palomino Creek. Wcale mu się nie dziwię, kompletnie mu się nie dziwię. Patrzcie na tego fanarta. Mystery Machine w wykonaniu Daniela. No świetnie to wygląda, naprawdę fanarcik pierwsza klasa, naprawdę super sprawa. Nauczyciel, dobrze, więc to na tyle. Znów nauczyciel, zapiszcie, jeszcze praca domowa. I każdy, o mój Boże, jeszcze praca domowa, nie! To tak nie miał, niech pierwszy rzuci kamieniem. Słuchajcie, Sebastian z kolejną ankietą na grupie. Kto lepszy, Karl czy Mietek? Wygrał Karl, ale jak wy to widzicie? Sekcja komentarzy jest wasza. Tutaj, moi drodzy, Daniel narysował dom w Santa Maria Beach. Też bardzo fajnie wygląda i też jest bardzo klimatyczny. No wygląda jeden do jednego. Także Daniel, dzięki za kolejnego fanarcika. O, tutaj nawet jest, słuchajcie, porównanie, jak to wygląda. Tak jak wspominałem wcześniej, była również wykreślanka pojazdów na naszej grupie. Jak myślicie, który pojazd wygrał? Mi czekając na kolejny odcinek Misterix i chłop 11 lutego wrzucił tego mema, czyli to było ile? 2 miesiące po premierze 35 odcinka. I boję się pomyśleć, co jest z nim teraz. Jak 4 lata prawie mijają od tego odcinka. Michał, żyjesz? Nie no, żyjesz, bo pamiętam, że w sumie wrzucałeś coś ostatnio, jeżeli chodzi o te AI-owe te obrazki. Jeżeli nie oglądaliście tego odcinka, jak AI poradziło sobie z Misterixem, zapraszam do nadrobienia. Link oczywiście macie w opisie. Odcinek 36 Misterix, widzowie. Jeszcze nie ma, ale będzie. Kiedy to nie wiem. Karl łączący fakty, by dowiedzieć się, kto jest mordercą. No dokładnie tak, Karl oczywiście łączy wątki i to Karl zawsze wie co i jak. Karl to jest big head, po prostu to jest big brain, moi drodzy. A wykreślankę pojazdów wygrał oczywiście Misterixowy Van. Na drugim miejscu mamy Mystery Machine, na trzecim mamy Porszaka. Czy mnie to dziwi? Kompletnie nie. Tu mamy bardzo śmiesznego memika. Panie, idź pan w chuj. No i to jest w sumie też trafiony memik, jeżeli chodzi o podpis do obrazka. Tak było. A ten, słuchajcie, wycinek, bo pewnie się zastanowicie, a z jakiego to jest odcinka? Historia Misterix, bardzo fajna playlista na kanale, jeżeli jeszcze nie widzieliście, to nadrabiajcie koniecznie, bo zdecydowanie warto. Kiedy masz 1% baterii i podłączasz telefon, a chwilę potem widzowie piszą, że cię nie widać i nie słychać. <laughs> Boże, ta moja morda. <laughs> No to jest właśnie wyrywanie takich zdjęć z odcinków, no. No wygląda to naprawdę śmiesznie. No ale taka prawda. Kiedy jesteś potworem nawiedzającym San Andreas i wiesz, że agent Carl Johnson się o tobie dowiedział. No i wtedy jest przypał. I wtedy to już nie ma żadnej ucieczki i nie ma ratunku. Wtedy to już po prostu zdrowaśka i czekać na koniec tego wszystkiego. To jest, powiem wam, bardzo ciekawe, co było lepsze, Gravity Gun czy Dubstep Gun? No i wygrał Gravity Gun. A tam mamy jeszcze innego Guna. Nie wiem, czy wy to widzicie, czy nie. W sumie tak po części widzicie. Może to i lepiej.
<laughs> Lećmy do kolejnego mema. Dziewięcioletni ty dzwoniący do Adama o 3 w nocy na Instagramie, kiedy kolejny odcinek Misterix. <laughs> Powiem wam tak, nie wiem, czy coś mi się teraz myli, ale wiem, że na pewno ktoś wydzwaniał do mnie czasami na Instagramie. Pewnie pytać o to, kiedy Misterix czy coś, ale nie, nie, proszę nie dzwonić, proszę w ogóle się nie kontaktować. Kolejny odcinek Misterix będzie wtedy, kiedy będzie. I tyle. Lecimy dalej. Adam daje specjalne posty odnośnie kolejnego odcinka Misterix. Widzowie dalej pytają o Misterix. Adam. I znowu, słuchajcie, ta sama templatka, która idealnie się zgadza, bo ilekroć można mówić o tym Misterixie, to i tak będą komentarze, kiedy Misterix. A tutaj, słuchajcie, w komentarzach mamy jeszcze memika. Adam daje specjalne posty odnośnie Misterix. Widzowie dalej pytają o Misterix. Adam. No nie wytrzymię zaraz. <laughs> No też się zgadza. Mimo że nie wiem, kim jest ten pan, więc jeżeli wiecie, to dajcie znak. Nikt. Asasyn na każdej miniaturce. Dokładnie tak, widzowie. Dokładnie tak. Trzeba pokazywać, że coś jest tutaj, coś jest tam, że jestem zszokowany, czy jestem roześmiany. Tak jak pewnie na tej miniaturce albo na poprzedniej. Nie wiem, jak będzie wyglądać ta miniaturka. Ja tak naprawdę, widzowie, nagrywam ten odcinek w połowie maja. A wy go widzicie pewnie jakoś w połowie czerwca. Albo nawet nie wiem kiedy. Ale pewnie tak wyglądam właśnie teraz. Potwór mordujący ludzi atakuje Karla. Karl, zdjątko oczywiście, nie może zabraknąć zdjęć do kartoteki. Czy wy w ogóle pamiętacie jeszcze, jak kiedyś na mojej pierwszej stronie na Wixie prowadziłem tak zwaną kartotekę i tam, słuchajcie, były zdjęcia potworów? Kurde, to są zamierzchłe czasy. Jeżeli ktoś z was to pamięta, to jest OG widzem, zdecydowanie. Kiedy uczyłeś się całą noc, a i tak dostałeś jeden. No i sadek niestety, no smuteczek trochę. O, proszę bardzo, to jest autorski mój mem, słuchajcie, pamiętam, że jak robiłem to zdjęcie na warszawskiej Starówce, to idealnie mi się skojarzyło z Fortnite'em, mimo że wtedy w Fortnite'a w ogóle nie grałem, a teraz gram cały czas praktycznie. I tutaj ktoś napisał, zastanawiam się nad unsubem. Aha, bo gram w Fortnite'a. Na pewno już dawno dał tego unsuba, bo przecież nie ma Misterixa, a Fortnite, jeżeli gracie, to napiszcie w komentarzach. Dla mnie jedna z moich ulubionych gierek, zdecydowanie. Mama, jesteś trzeźwy? Ja, tak, mama, popatrz na mnie, ja. Naprawdę, Łukasz? Naprawdę? Śmieszny memik oczywiście i pamiętam, że to jest, słuchajcie, z mojego Instastory. Chyba wtedy byłem w jednej ze szkół na spotkaniu z młodzieżą, z tego co pamiętam. No i oczywiście wyrwane zdjęcie w takim momencie, jak coś mówiłem i miałem przymknięte oczy. Świetny memik, świetny. O, moi drodzy, patrzcie. Smutne czasy mi się przypomniały tym, no nie memikiem, ale zdjęciem. Masakra, 29 czerwca 21, w tym roku 3 lata będzie od tego wydarzenia. O, memik wideo, słuchajcie, kiedy z bratem wracacie ze szkoły w dniu wywiadówki, a matka przystępuje do działania.
Pospiesz się. No przecież biegnę. Jesteś z tyłu, więc patrz na plecy, żeby nas ta cwana bestia nie zaskoczyła. Orzesz kurwa, co to?
<laughs> Okej.
Mietek, patrz, przecież to ta mumia.
Tylko teraz pytanie brzmi, kto jest matką?
W takim razie skopmy jej dupsko.
Ta, a ty to w szczególności.
Bo oczywiście każdy wie, co za chwilę się stanie.
Jeszcze zobaczymy.
Kto jest matką, a kto jest, słuchajcie, Mietkiem? Nie mam zielonego pojęcia, kto jest kim.
Hyperbist radzi sobie perfekcyjnie.
Nie wiem.
Jeszcze ci mało mumio. A masz.
Ale jeżeli wiecie, to napiszcie w komentarzu. No i jest, słuchajcie, to co mówiłem wam wcześniej, wykreślanka dotycząca pierwszego sezonu Misterix. Już nie pamiętam w sumie, który odcinek tutaj wygrał, ale jestem ciekaw waszych opinii, także piszcie w komentarzu. Odpowiedź mamy na ekranie. Wygrał, słuchajcie, odcinek 6, natomiast drugie miejsce zajął odcinek 13. Odcinek 6 pamiętam, że dla wielu osób jest odcinkiem kultowym i ten odcinek też bardzo długi czas był najpopularniejszym odcinkiem Misterixa, także no też mega, mega, mega dawne czasy. A 13 odcinek, dlaczego on był tak zlagowany, tak ciężko się to ogląda po latach, że to jest szok. <laughs> Słuchajcie, memik z Jasonkiem. Jasonek, nie, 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 nie żaden zegarek, no bo jakby tutaj nawiązujemy oczywiście do filmu. Jasonka wybudziła, słuchajcie, bomba, która została zrzucona na miasto pełne zombie. I to obudziło Jasonka. Jeżeli ktoś jeszcze się zastanawia, jakim cudem Jasonek przeżył, jakby dlaczego był jego return, to jest właśnie odpowiedź. Odcinek 31 Be Like. I tutaj mamy, słuchajcie, waleczkę Mietka oraz Mumii na gołe pięści. Tutaj w sumie nie powinno być screena z fejmu, tylko powinien tutaj być screen z jakiejś, nie wiem, gromdy czy czegoś takiego, ale doskonale wiemy, o co chodzi, no i tak było, słuchajcie, tak było. Kiedy zaprosiłeś na randkę dziewczynę, która zrzuciła na miasto bombę? No tak, chuj mi w dupę. Klasyczny CJ, moi drodzy, niestety CJ nigdy nie ma szczęścia. Ale już mówiłem to w poprzednim odcinku, może w końcu potrzeba tego szczęścia dla CJ'a. Jak myślicie? Kobiety, jak on mógł nie płakać na Titanicu? Gnój bez uczuć, mężczyźni. Kto pamięta, jakie tutaj padły słowa, moi drodzy, legendarne słowa. Myślę, że doskonale pamiętacie i to jest mój memik swoją drogą. Wow. People who don't know, people who know. No i doskonale pewnie pamiętacie, co za chwilę się stanie na tym obrazku. W sensie, no, po tej scenie, że tak powiem. Odcinek, podpowiem, 25, powrót Leatherface'a i to, co działo się potem, myślę, że doskonale każdy pamięta. Trauma niemiłosierna. Tutaj, słuchajcie, mamy screena z mojego kanału, jeżeli chodzi o filmy i podpis memik trzymaj tempo skurwielu i tutaj akurat chodzi o to, że jakby była ta systematyczność na kanale. Od paru miesięcy u mnie również jest systematyczność. Filmy są co poniedziałek i środę, shortsy co weekend i live'y co piątek. I jeszcze dodatkowo codzienne live'y na TikToku. Dawno nie było, słuchajcie, takiej aktywności na kanale, a tutaj w 22 roku już była taka aktywność, potem znowu była przerwa i tak dalej, ale od jakiegoś już czasu znowu wszystko jest na bieżąco, także nadrabiajcie koniecznie, moi drodzy. Memik oczywiście giga trafiony. No może w sumie tak nie do końca, ale każdy wie, o co chodzi. To, moi drodzy, tylko tak wtrącę, bo tutaj akurat Karl, Mietek oraz Alex byli sobie na wakacjach, chillowali bombę i w ogóle na plaży, wiecie, pełna chillerka, nic się nie działo. No, takie życzonka na wakacje dla was, tak? Jeśli wiesz, co za chwilę się wydarzy, to prawdopodobnie masz traumatyczne wspomnienia. Chyba każdy to doskonale pamięta. Ostatnio w ramach moich YouTube'owych streamów Nawiedziliśmy ponownie to miejsce w ramach tego moda i powiem wam, że wspomnienia dokładnie te same, dokładnie te same krzyki i tak dalej. Zresztą macie nawet TikToczka u mnie na profilu, a także shortsa na YouTubie. Także jeżeli chcecie zobaczyć, jak to wyglądało, to wpadajcie koniecznie. Tutaj widzę, że stary memik od Mateusza. Misterix jednak <laughs> będzie Asasyn08 i tutaj oczywiście przeróbka z lekko nie będzie, z Gimperem. Jeszcze łysym Gimperem, to są w ogóle dawne czasy. Average Misterix Fan, Average Postal Mods Enjoyer. W sumie to troszeczkę nie rozumiem tego mema, więc jeżeli ktoś mi wytłumaczy, to zapraszam, bo widzę, że w sumie ma troszeczkę haha reakcji, a ja nie kumam. Pani, wyjmujemy karteczki, uczniowie. <laughs> Każdy obsrany. Tak samo jak ja na każdym horrorze, który nagrywałem. Ale moi drodzy, horrory będą na kanale i to pewnie niemała ilość. Nie wiem, czy na streamach, czy w Halloween zobaczymy, ale no gacie będą pełne na 100%. A taki był ładny, amerykański, szkoda. I słuchajcie, to jest oczywiście nawiązanie do odcinka z Crying Witch, gdzie Karl rozwalił Porsche i tam dużo osób pisało, że ale to nie jest amerykański samochód i tak dalej. A ja właśnie nawiązywałem do słynnego filmu, nie wiem, czy to było Sami Swoi, czy coś, ale właśnie jest to z tego filmu, którego tutaj nawet widzimy klatkę i to jest dokładnie ten sam cytat i to właśnie do tego było to nawiązanie, taki easter egg powiedzmy, takie odniesienie. No a dużo osób najwyraźniej kompletnie nie kumało, o co chodzi. I powiem wam, że powoli zbliżamy się do końca, ponieważ mamy już memy z tego roku i to z marca, kiedy już zacząłem streamować. Asasyn, kiedy widz wysłał donate za 100 zł. Matko bosko, co to się stanęło? No i powiem wam, że te moje reakcje na donaty, te w początkowej fazie, zresztą nawet nie w początkowej, tylko nawet cały czas teraz, jeżeli już streamuję, no są złote, że tak powiem, bo czasami kompletnie się człowiek nie spodziewa. A tutaj pamiętam, słuchajcie, swój pierwszy duży donate, to był dla mnie giga ciężki szok. I ten mem idealnie to obrazuje, zdecydowanie. Na zdjęciu widoczna jest osoba, która stworzyła spontanicznie coś legendarnego, co na YouTubie osiągnęło miliony wyświetleń. A obok stoi Ronnie Ferrari. <laughs> No i słuchajcie, to jest memik ze Zgadujesz, wygrywasz akurat. Konkretnie był to odcinek, w którym robiliśmy quiz na temat starego YouTube'a i Ronnie Ferrari w tym odcinku wystąpił. Jeżeli jeszcze nie oglądaliście tego odcinka, to koniecznie nadrabiajcie, bo to, jakie Roniemu trafiło się pytanie, jest wręcz, ktoś by pomyślał, ustawką, ale kompletnie nie była to ustawka, akurat takie pytanie wylosował. Zachęcam do nadrobienia na pewno, bo zdecydowanie warto obejrzeć ten odcinek. Asasyn08, kiedy po raz któryś tam widzi komentarz, kiedy Misterix. Dokładnie, aż się po prostu łapię za głowę i mówię, naprawdę? Widzu, naprawdę? Kiedy po piątym razie udaje ci się przejść misję na Chaos Modzie, ale przypominasz sobie, że przed tobą jeszcze szkoła latania i słuchajcie, to jest wyrwane po prostu z mojego challenge'u na misję Follow the Damn Train CJ, czyli po złej stronie torów. Nawet jest shot z tego na moim kanale na YouTubie, także nadrabiajcie koniecznie, bo ta misja w połączeniu z Chaos Modem do GTA San Andreas to jest totalny Unreal, także sprawdźcie koniecznie, jak mi to wyszło, ale spoiler, na kolejnym live'ie udało mi się to przejść, także Na szczęście już nie będę tego przechodził, ale szkoła latania nadal jest przede mną. Jeżeli nie chcecie tego przegapić, to koniecznie wchodźcie na streamki i oglądajcie, bo już nie mogę się doczekać. To jest, słuchajcie, też fajna templatka z tym naszym Peterem Parkerem. Mamy, słuchajcie, Petera bez okularów, który widzi Karla, Mietka oraz Alexa. Natomiast jeżeli chodzi o Petera w okularach, to jestem ja, Ania, Amy oraz Bartek, czyli mój operator serii Zgadujesz, Wygrywasz. Ania też wystąpiła w jednym z odcinków, odcinek drugi, odgadywanie piosenek Influ po bitach. Także no, bardzo fajny memik, zdecydowanie. Podróżnik w czasie, kopie kamień, linia czasowa, kiedy zgadujesz, wygrywasz. I to jest, słuchajcie, piękny memik, bo zazwyczaj są, wiecie, komentarze, kiedy Misterix i tak dalej, ale komentarze, kiedy zgadujesz, wygrywasz, to są najlepsze komentarze, jakie mogą się trafić. Jeżeli ktoś pisze taki komentarz, to jest największą sigmą, gigaczadem i nie wiem, jeszcze jakiekolwiek inne określenia na super fajną osobę. Więc jeżeli chcesz być jedną z takich osób, nie pisz kiedy Misterix, napisz kiedy zgadujesz, wygrywasz i oglądaj te odcinki, drogi widzu, bo to jest coś niesamowitego. Zdecydowanie warto to oglądać. Nigdy nie pytaj kobiety o wiek, mężczyzny o zarobki, a asasyna o to, kiedy Misterix. I powiem wam szczerze, że dziwię się, że tego typu memik pojawił się tak późno, bo to jest w sumie, kurczę, tyle lat, a dopiero taki memik się pojawia. No ale zdecydowanie, słuchajcie, zgadzam się z tym w 100%. Asasyn, co? Kiedy odcinek 36? Jak będzie, to będzie. To też jest w sumie racja, jak najbardziej. Tu mamy akurat scenę z The Walking Dead. No i odpowiedź jest jak najbardziej trafna. To jest Asasyn. Co mu się stało, pytasz? Zapytano go po raz któryś tam, kiedy odcinek 36 Misterix. To jestem ja czekający na kolejny odcinek razem z wami. Dokładnie tak, to jest mój obraz. Albo w sumie raczej powinienem powiedzieć, to ja czekający na to, aż otrzymam modyfikację do Misterix 36. I to się wtedy zgadza. Asasyn08, kiedy Misterix, kiedy Misterix, kiedy Misterix? Asasyn, weź w końcu nagraj ten Misterix. Idealny memik, trafiony w 100% oczywiście w grze Doom, tak? Jakby no nigdzie indziej. Widzowie, inne serie Asasyna, Misterix. Uuu, dokładnie tak, to jest wasz obraz, widzowie, dokładnie tak. I te inne serie Asasyna, czyli przede wszystkim oczywiście Zgadujesz, Wygrywasz, na czym się oczywiście w tym momencie najbardziej skupiam. Najlepsza seria. Lepsza od Misterixa. Jeżeli ktoś się nie zgadza, to ja nie wiem. Ale ja mam rację. Najlepsza seria, zdecydowanie. Nadrabiajcie, bo zdecydowanie warto. Zdecydowanie i zdecydowanie. Za długo to już trwa, widzowie. Typy bólów głowy. Migrena, coś tam, stres i kiedy Misterix. Tak dokładnie, boli mnie cała głowa wtedy. Normalnie głowa mi wybucha, jak widzę te komentarze. Ale wiecie, no klasyczny memik również tutaj musiał się znaleźć. Mężczyźni chcą w życiu tylko dwóch rzeczy. Nie musisz się martwić, pokocham cię. Po prostu oprzyj się na mojej klatce piersiowej i śpij. Zawsze będę tu, kiedy będziesz mnie potrzebować. Jesteś taka idealna, jaka jesteś. Kocham cię. I Misterix. Czy mężczyźni? To bym się zastanowił. Tak jak w sumie nawet napisałem w komentarzu. Ale nie drążmy tematu. Niech będzie tak, jak tutaj jest. Remember him? This is him now. Feel old yet? I tak, ktoś mnie tutaj porównał do kolesia z Postala. Czy ja tutaj wyglądam jak koleś z Postala? Nie wydaje mi się.
No ale jeżeli macie inne zdanie, to sekcja komentarzy oczywiście jest otwarta. Serdeczne podziękowanie dla Asasyna08 za korzystanie z usług serwisu komputerowego wspierających. Dokładnie tak, moi drodzy, na Discordzie wspierających oprócz tego, że gramy, gadamy, to jeszcze oczywiście czasem się człowiek poradzi, jeżeli chodzi o komputerek i tutaj ja odpaliłem na telefonie Discorda i pokazywałem chłopakom coś tam w komputerze, nie pamiętam już, co tam się działo, chyba na tym chłodzeniu jakiś tam kabelek dotykał wiatraczka i mi to po prostu pykało, więc no, jeszcze mój stary komputer, bo teraz jak wiecie już mam nowy. Po prawej jest widz Asasyna, Asasyna. Po lewej ten sam widz w dniu, kiedy pojawi się kolejny odcinek Misterix. Taki będzie wasz obraz, widzowie? Wydaje mi się, że ten po lewo to będę ja robiący kolejny odcinek Misterix, a ten po prawo to będzie widz czekający na ten odcinek. I tutaj idealnie by się to zgadzało. Chiński dzieciak próbujący opuścić fabrykę Shin. Ja wiem, co to jest za mem. Okej. Może znajdę jakieś ciekawe rzeczy, którymi będę mógł się chociażby bronić. Ale wygląda to, że niestety tutaj nic nie ma. No dobra, także moi drodzy, lecimy dalej w takim razie. Aha. Za mocny memik, ale tak, akurat fragment z piły. Idealnie tutaj pasował. Zdecydowanie tak. Widzowie, co byście chcieli zobaczyć nowego na K... Kiedy Misterix? To też jest obraz, moi drodzy, to też jest obraz. Ja mogę robić wiele rzeczy, chcieć robić wiele rzeczy, a i tak będą pytania o jedno. No takie życie. Śpisz? Tak, cicho bądź. Asasyn08 wrzucił Misterix 36 i wtedy się każdy człowiek budzi. Nie no, raczej w nocy bym tego odcinka nie wrzucał. No ale tak, no. I moi drodzy, trafiłem na pierwszego mema, który był w pierwszym odcinku, więc zakończyliśmy sobie tym samym przegląd memów. Wow, moi drodzy. Co mam powiedzieć, moi mili państwo? No, długie dwa odcinki zdecydowanie. No, musiałem to podzielić, no bo inaczej się nie dało. Dziękuję wam przeserdecznie za wszystkie memiki, za wszystkie prace, które podesłaliście. Bardzo jestem wdzięczny za to, że wysłaliście tyle memów najróżniejszych, nawiązując do Misterixa i nie tylko, też do mojej osoby często. Także no, fajne memiki, uśmiałem się, fajnie było też wrócić do tych memów, bo jak pewnie niejednokrotnie widzieliście, ja komentowałem te memy na bieżąco, więc fajnie było sobie to wszystko przypomnieć. Zachęcam was do robienia nowych memów, oczywiście link do grupy macie w opisie, tak więc dołączajcie. No i co, moi drodzy, to tyle. Czy widzimy się za kolejne 4 lata? Mam nadzieję, że nie, więc jeżeli chcecie jakiegoś memika wrzucić, no to zapraszam. Jak się trochę tego uzbiera, no to zrobimy sobie kolejny odcinek. Tymczasem, moi drodzy, serdecznie wam dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się podobał. Jeżeli tak, zostawcie koniecznie lajka, zasubskrybujcie mój kanał, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście. Napiszcie koniecznie, jak wam się podobało. No i odpowiadajcie na te komentarze integracyjne. Zachęcam do dołączenia do grupy, na wspierających, na TikToczka, Instagrama. Wszystkie linki macie w opisie. Także co, do zobaczenia na tych mediach, do zobaczenia w kolejnym materiale. I trzymajcie się. Do kolejnych memików, moi drodzy. Cześć!